3, 2, 1, yeah! So, the audience of the Social Media Convent, to describe that in 3 words. Well, first of all, a little bit tough to get going to start with. Once we got them going, I would say amazing. And to finish off with, I would say unbelievable. It's a very good crowd here. And I mean that both in the way that they're enthusiastic about the things that's going on, but also how they give feedback and how they ask interesting, intelligent questions. So I think the crowd here is amazing.
Wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawe wydarzenie, którego brakowało rzeczywiście na tym terenie, tak, Polski.
Dzieje się w Gdańsku, a jednocześnie przyjechało bardzo dużo ważnych ludzi z Warszawy. To się rzadko zdarza.
Najbardziej podoba mi się klimat tej konferencji. To, że ona jest taka mało, mało oficjalna, mało krawaciarska, można powiedzieć. I miejsce, w którym jesteśmy, i ten pokój, w którym jesteśmy, Crazy Room, który jest zupełnie taki walnięty, można powiedzieć. I sama konferencja, która jest taka bardzo na luzie, bardzo fajna, nie ma żadnego zadęcia w niej.
Myślę, że konferencje tworzą zajebiści ludzie, a w tym przypadku ludzi nie brakuje. No i to generalnie tyle.
Fajne jest to, że tutaj rzeczywiście mówią ludzie, którzy mają doświadczenie tutaj w Polsce, tu i teraz, nie ma żadnych takich górnolotnych frazesów social mediowych i różnych innych.
Tego typu konferencje są potrzebne ze względu na to, że musimy cały czas się szkolić, tak, i gonić świat w kierunku, w którym się rozwija.
You can definitely tell that the knowledge about how you work with social media here in Poland. I don't know if it was just the fact that we had the best of the best here today, but the level was super high.
Tego typu konferencje w jednym miejscu umożliwiają się spotkanie przedsiębiorców i ludzi z działów marketingu, którzy poszukują wiedzy, dróg dotarcia do klienta, przede wszystkim wiedzy z takiej dziedziny, która cały czas się zmienia. Książki szybko się dezaktualizują, wszelkiego opracowania już są nieaktualne, memy trwają kilka dni, więc wiedza na żywo podawana przez praktyków w oparciu o case study, konkretne przykłady i rzeczy, które nawet się dzieją teraz równolegle, bo na ekranie prelegenci opowiadali o przykładach, które miały kilka dni temu, cały czas na żywo. Jednocześnie trwają dyskusje na tak zwanym backchannelu, w komentarzach na Facebooku, na Twitterze. To wszystko dzieje się teraz na scenie, w internecie, w kuluarach. Tutaj olbrzymi plus.
It's been a long day. There's been so much information that you've taken in. So I think it's very important that we have the after party now, and people can connect. And I think that's, at the end of the day, that's actually one of the most important things of a conference like this. Meeting up, sharing experiences are super important, but also the network that you create, the connections that going forward is going to build this whole ecosystem of the right people knowing each other, doing cases together, doing new projects or combining their technology. That's like, you guys figured that out. It's great.